Cześć, witajcie, tutaj próbujący się rozbudzić Getsuu. Witam was w kolejnym Baba is You, kolejnym odcinku, w sensie Baba is You, nie w kolejnej babie, no wiecie, o co chodzi. Mamy mechanikę Phantom. Co to jest Phantom? Że wepchałem skałę, już widzę, ona się tak nie błyszczy, tylko tak miga, taka przezroczysta się robi i mogę wepchnąć na inny obiekt w ten sposób, ale już dalej nie mogę wejść, bo ja tam nie mogę wejść. Obiekt by chyba mógł albo nie? Obiekt też się wpycha i nic nie mogę zrobić. To muszę pomyśleć, co muszę uczynić w takim razie duchem. Może ja muszę być duchem i to jest przedstawienie tej mechaniki i w ten sposób będę mógł przejść gdziekolwiek, ale wtedy jak jestem duchem, to nie mogę też przepychać rzeczy. Już nie mogę się chyba wydostać. Po coś mam trzy skały? Wydaje mi się, że może być po to, żeby na przykład przepchać sobie i wypchnąć wall stop. Ten warunek jakoś zmienić. Tak najprędzej by mi się wydawało. A poza tym to muszę wam się pochwalić, że zrobiłem sobie przemeblowanie pokoju. To znaczy dostawiłem komputer do innej ściany, bo stwierdziłem, że przy tamtej są hałaśliwi sąsiedzi i mam nadzieję, że teraz będzie mniej słychać, większy komfort też dla mnie będzie. Oby tak właśnie było, ale jak będzie, to się okaże. Już się pojawia problem, bo nie jestem w stanie tego wypchać dalej, bo tekst nie jest fantomem. Chyba że będzie rock i fantom równocześnie, ale baba będzie pushem na przykład. Nie, co to się stało? Bo też dwa obiekty mogą być fantomem. I nie wiem, co się wtedy dzieje. No nie. Ja widzę, że muszę coś zrobić z wall i stop i muszę tam być już dobrą babą. A może zrobię sobie baba is push? Zobaczę baba is push i może coś mnie wepchnie tam na przykład? Tak właśnie nie wiem, jakie właściwości jeszcze może mieć fantom, o których ja nie wiem, bo tu nie jestem w stanie... No jestem w stanie tu przejść, ale nic poza tym. Tylko potem tego nie odzyskam. Właśnie to mnie martwi w tym wszystkim, że jak już raz będę fantomem, to już nigdy nic z tym nie zrobię. Chyba że na przykład jak rock is push, to dalej będzie push. Jako duch mogę popychać rzeczy, bo mówi się, że duchy przesuwają rzeczy w nasze rzeczy w mieszkaniu, jak straszą, nie? To może ja też tak będę w stanie robić po prostu i to ma być też element tej mechaniki. Ja za pomocą skały jestem... Nie, też nie jestem w stanie nic zrobić. Aha, Boże, jakie to jest proste. Ech, wstyd mi za siebie, że tego nie widzę. Znaczy nie widziałem tego wcześniej. Przecież mogę zrobić, że Rock is baba i tyle i koniec gry. No to ja nie wiem, nad czym się zastanawiam w ogóle. Rock is baba, wychodzę. Jezus. <laughs> Tak bardzo próbowałem wykorzystać inaczej tę mechanikę, a trzeba było w klocku się zamienić w coś innego. To zobaczmy 20. Dokąd zmierzam? Tam było co to jest, a tu dokąd zmierzam. Kim jestem, dokąd zmierzam? Takie podstawowe pytania życiowe dosyć można powiedzieć. School is defeat and phantom. Nie mogę w to wchodzić, nawet jak jest defeatem, to phantom psuje, czyli duch straszy. I mogę jeszcze sobie pusha wepchnąć w ten sposób, na przykład Jeszcze, aha, bo jestem fantomem. To psuje koncept. Jeszcze można od drugiej strony, można wypchać to. Tutaj jakoś... A, zablokowali to specjalnie, żeby tekst wchodził parę razy w czaszkę. Rock is pull. Mogę ciągnąć ze sobą skałę, mogę też... Czaszkę to nie wiem akurat. Push też mogę zrobić, mogę sprawić, że się zmienię. Rock is baba tym razem nie zrobię. Co oni ode mnie tutaj chcą? To jest duch. Nie mogę w to wejść tak czy siak. Mogę wypchnąć i zamienić się w skałę średnią. Coś czuję, że musielibyśmy wykorzystać pull, ale w niedobrym kontekście, takiego, którego średnio lubię, ale nie, tutaj też nie jestem w stanie. I się zablokowałem do tego. A mogę też ściągnąć pewnie jako duch obiekty. I może w ten sposób... O, wchodzę w wyrazy. Może w ten sposób bym jakoś ominął to. Zobaczmy, zamienię się w ducha. Push, rock is pull. I ciągnę jako duch. Mimo że jestem duchem, to mogę to ciągnąć, czyli puszować wynika z tego, że też bym mógł, tylko już nie zmienię tego warunku. Zawsze będę duchem. Jako duch możliwe, że też jestem w stanie jednak wygrać. Skała w odróżnieniu od innych rzeczy jest w stanie niszczyć, znaczy jest w stanie przesuwać obiekty, czyli jestem w stanie jako duch wejść na przykład tutaj i gdzie tylko chcę. Aha. Może będę się dobrze ustawiał? Ale jestem w stanie wejść i pociągnąć, wypchnąć w ten sposób już nie jestem fantomem, tylko zniszczyły się warunki. Czyli push nie działa, jak jestem duchem, ale pull działa. To wynika z tego, że jeszcze mogę zrobić tak. I Baba is you and push, defeat and i tam warunku nie ma, ale mogę usunąć and rock nie działa, and push mogę zrobić, żeby wypchnąć. I zobaczymy, czy wypchniemy. Czy to pomoże, bo tutaj we flagę wszystko wejdzie niestety. Może pull bardziej. Pull by chyba bardziej pasowało. Tun, tun. Pociągniemy, coś tam wypchniemy. O, tutaj na przykład wyciągniemy czaszkę i wygrywamy. Czyli widzę, że jako duch też mam możliwość angażowania, znaczy z powrotem przywrócenia się w normalność i angażowania się w świat rzeczywisty, tylko muszę to robić za pomocą innych obiektów, co faktycznie czyni tę mechanikę taką ciekawą. Dalej mamy key is push, key is phantom. Nie jestem w stanie nawet jako duch, nie jestem w stanie jako ducha pchać. A czemu tam nie mogłem? Tę stronę? Bo jest zablokowane na przejście w prawo, nie może iść w prawo, znowu locked się pojawiło. To jestem w stanie na przykład sprawić, żeby klucz był skałą. Wtedy wypchnę jako, że będzie skałą bliżej prawej strony, ale też ta skała może być fantomem równocześnie. I wepchnę ją w drzwi. Jak wepchnę ją w drzwi, to może stać się na nowo kluczem, w ten sposób otworzy. Mam nadzieję, że tak się stanie. Mogę dopchać wtedy flagę i... Co tu było skomplikowanego w tym poziomie? Nic. Był jeszcze łatwiejszy niż dwa poprzednie, bym powiedział. 122. I chyba skończymy sobie dzisiejszy świat, patrząc na nasze tempo dzisiejsze. Arrow is shift. Jeśli się tu dostanę, to mogę iść po pszczółkę. Strzałka mnie popycha. I muszę sprawić, żeby na przykład ta pszczółka...
Albo strzałka, obojętnie. Coś musi się stać fantomem. Pszczółki chyba nie wydostanę za szybko, więc niech będzie, że strzałka będzie fantomem. Będzie duchem i też strzałka będzie mogła być wepchana gdzieś. Tutaj już łączą się z narodem, z tego co widzę strzałki. I chyba wiem, o co mi tutaj chodzi. Mogę to usunąć na razie ten fantom, bo mi tutaj przeszkadza. Co się dzieje? Aha, bo jeszcze arrow is push. Wydaje mi się, że powinniśmy zrobić sobie tutaj strzałkę na przykład i teraz strzałka będzie shiftem i wyleci tam. Powinna zostać pociągnięta, niekoniecznie do odpowiedzialności, a bardziej na taśmę produkcyjną i poleciała przed siebie. To może niezbyt dobrze, może już powinienem oddzielić? Dobra, do góry leci i swing, ale nie przepycha, bo jest dalej duchem. Czyli muszę tę duchowość usunąć. Tutaj się wypchnął i idzie. I dopchało. To jeszcze B. Musimy to samo z B zrobić, ale najlepiej... Po co mi w sumie jest pszczoła? Pszczoła musi być zwycięzcą, czyli ona musi tu zostać, okej. To zrobimy to samo co ostatnio, tylko będą strzałki na sobie, one się będą wzajemnie shiftowały, więc tak czy siak tam dolecą. I możemy nawet już teraz to zrobić, jako fantom częściowo. A, tam wypycha dalej tę strzałkę. Nie podoba mi się to, to może jeszcze muszę shiftować, ale bez pusha? Zobaczcie, że to wypycha. Jedyna skomplikowana rzecz tutaj może być taka, żeby wepchnąć te strzałki równocześnie, obawiam się. Z dobrej odległości. Też mogę robić zawsze, że arrow is B, B is arrow, jakbym nie chciał. Ale musimy też pamiętać o zwycięstwie. Dobra, to zobaczymy, czy to ma rację bytu. W ten sposób, że tam za bardzo wykręca, widzicie? Więc musimy tutaj przerwać na chwilę, jak już pójdzie. Ale to wtedy tylko to jedno pójdzie. To chyba musimy najpierw ustawić jedną strzałkę, potem drugą. I leci tylko jedna strzałka. No... Tutaj wypchnie co trzeba, ale niezbyt dużo. O! Będzie? Będzie, będzie. Dwa razy za bardzo, za bardzo. Nie może być fantomem chyba. Jeśli nie będzie fantomem, to zrobimy to. Okej, zrobiliśmy. Jest pszczółka. Trzeba było dopasować, synchronizować strzałki, ale też nie za bardzo, bo się wypychały nawzajem te shifty. Robimy dalej. Midnight Meeting. Kolacja. Potwór jest! Potwór, który jest różowy. Wcześniej niebieskiego widziałem. Ghost is text, ale to jest tylko warunek... Dzwony biją. To jest tylko warunek po to, żeby dać nam napisy. Bo nie widzę tutaj, nie miałby sensu żadnego, więc musi być text is ghost. Albo ogólnie z ghostem coś musimy. Baba Fear Monster. Boję się potwora, ale mogę to oczywiście usunąć. Tylko że Baba on Monster is ghost. Zamieniam się w ducha już tutaj. Fabularny poziom, gdzie baba się zamienia w ducha, ghost is you trzeba zrobić, już widzę.
Ghost is you. Jak wchodzę, to jestem dalej sobą. I jak jestem duchem, to jestem fantomem, jestem duchem duchowym. Nic już nie mogę zrobić, chyba żebym coś pociągnął. A na przykład fearem jeszcze można było zrobić, że ghost fear text albo text fear ghost. Chyba tak trzeba zrobić, żeby text is not win. Okej, widzę, widzę, widzę. Chyba to widzę, co tu chcą ode mnie. W tej fabułce. Fear text. Czy ja dobrze to ułożyłem? Nie, to ja się boję teraz. Bo to text fear ghost i specjalnie tak trzeba ustawić. Dodatkowo zastanawiam się, co to jest. Czy to jest ulica? Okej. Jakbym tutaj wepchał? Nie da się obu tych rzeczy wepchać. Jakby tekst był jeszcze fantomem, miałoby to sens, ale tak to mógłbym na przykład z tą stroną doprowadzić. Jeśli tekst byłby fantomem, jest fantomem? Bo nie pamiętam, chyba nie jest fantomem. To od góry nie wprowadzę, a szkoda. Teoretycznie w ten sposób mogę odepchnąć niektóre warunki, a tutaj jak wejdę, nic się nie stanie, bo są zablokowane. Aha, ja jestem w stanie odtąd odpychać. Dobra, to niepotrzebnie to. Tego pozbywałem, flag is win i tyle. <laughs> Bo jestem w stanie wlecieć blok i wystraszyć od strony muru. Co można powiedzieć, że jest takim combo mechanik. Tu straszymy, tam się zamieniamy w ducha. Spoczy Marochi, flag is win. I tu muszę wystraszyć teraz ten warunek, żeby go w ogóle nie było. I wchodzę we flagę. Nie mogę! Muszę się odmienić. A wcześniej mogłem jako duch tam w którymś poziomie wygrać, albo już mam jakiś efekt Mandeli. Można też pokombinować inaczej, żeby na przykład zrobić Ghost is win. I wtedy na pewno wygram. Nie widzę, żeby to zablokowali. A trochę nam oszczędzi babrania się z flagą, żeby się zamieniać we flagę. Po co mamy iść tak na upartego w jedno, jak można w ten sposób. I ostatni, albo no nie wiadomo w sumie, czy ostatni ten poziomik tej sekcji, bo może być jeszcze dodatkowy wariant tam i z powrotem. Tower! Wieża się pojawiła. Nie wierzę, baba... Lonely Baba is Phantom, czyli jak jestem na jakimś obiekcie, to już nie jestem duchem. Mogę tylko raz wejść i wyjść i w sumie tam i z powrotem nazwa poziomu ma sens. <laughs> Flag jest, melt, mogę dopchać albo odepchać. Jak jestem na czymś, się pojawia problem. Jestem w stanie tu wejść i wypchać na przykład. Tutaj potem, nie, niekoniecznie, chyba że wyjdę od drugiej strony. I tu sobie melta dam. O właśnie, właśnie, właśnie. Tylko dalej nie jestem w stanie wypychać. Not tower is push. Tower is push? Też nie działa. Ej! Jeśli mogę zrobić w ten sposób, to co mi stoi na przeszkodzie, żeby odłączyć ten warunek? Baba is phantom, a mogę po prostu Fantoma odłączyć też.
Tylko wtedy się nie dostanę tam. I wieżę jestem w stanie przepchać? Not tower is push, a jak not tower is push? Nic. A tak jakbym zrobił? Ha! Not tower is push. Czytam warunki. Krab pojawia się. Flag has crab. Crab is win. Czyli trzeba z flagi zdobyć kraba. Flag is hot, a coś musi być meltem. Wieża prawdopodobnie musi być meltem, ewentualnie baba. Jakby było not baba is you, bym zrobił. Teraz to będę wszystkim... No i nie wiem. Not lonely baba is phantom, czyli jestem zawsze, a jak jestem na czymś, to jestem duchem. Ej, jestem zawsze duchem, no! Nawet to może dać jakieś efekty not lonely. Na przykład tutaj mogę wypchnąć w ten sposób. Not lonely is phantom i mogę sobie wchodzić od tego i wypychać. No tu już nie wypchnę. Tu muszę zmienić warunek z tym, ten not usunąć. Czyli not usuwam i w ten sposób mogę tutaj isa sobie wziąć. Na tej samej zasadzie mógłbym melt chyba wziąć potem. Jak tu jeszcze się dostać niektóre rzeczy? Muszę chodzić po murach wyłącznie. I chyba tutaj flagę sobie wypchać, ale nie mogę właśnie tego zrobić. Jedynie tu może mi się przydać, ale to po prostu mogłoby mi się przydać. Ok, flag is hot, flag has crab. O, flag is hot. To flag is melt zrobię po prostu. I ona się stopi. Przecież to będzie tyle. Jest krabik. Serio? Taki łatwy ten poziom? Ja to odpaliłem sobie go, bo myślałem, że jeszcze będę myślał tutaj przed live'em, sobie pomyślałem, że odpalę i jeszcze będę myślał, a tu nic nie trzeba było potem z tym beltem, wieżą, nie ma jeszcze dodatkowych, zrobiliśmy całą krainę. Krainę maszyn. To zostało nam dalej land, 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 ale to prowadzi do 22. Więc ja sugeruję zrobić teraz po kolei tutaj 9, 10, 11 i potem tutaj skręcić w te okolice. Chociaż jest to nieco dziwne, bo wyjątkowo tak nie jesteśmy w żadnym poziomie, w żadnej sekcji znowu. Grób wraca, ale nie, że cmentarz, tylko grób, że grupa. Jak ten warunek działał? Też był na poziomie ognistym. To był rozdzielnik taki. Rock is you, ok. I skull is sink. Muszę się przedostać i jest winem. Ale ja nie mogę jako duch się dostać, bo ghost is float. Czyli muszę chyba jako duch? Nie. Czekajcie, ghost is group. To wystarczy zrobić, że group is rock. Też równocześnie group is rock. Tylko wtedy będę miał problem z is you. Rock is group. Trzeba tutaj połączyć chyba te trzy rzeczy ze sobą. Łatwiutki poziom się szykuje. Group is rock. Group. Okej, mam dwie skały, skały srały, nie, czyścimy, idziemy dalej. Taki pokazówkowy ten poziom, albo taki dodatkowy, nie wiadomo co do torów prowadzi. Dziesiątka. Członkostwo ekskluzywne, wyłączne na wyłączność. Grób 2 tym razem się pojawia, to był wstępik widocznie. Grób 2, czyli mamy drugi rozdzielnik, który prowadzi do czegoś innego. I widzę, że grób 2 is win, czyli wystarczy zrobić, że group belt is group Nie, czekajcie. Musi być na pewno po tej stronie. Coś is group, belt is group. Belt is group i teraz będzie winem. Belt is group, group is win. Ale nie mogę w niego wejść, bo on cały czas przesuwa. Więc widocznie muszę najpierw zrobić push, odepchnąć. Teraz belt is group i wejdę sobie. Nie, nie działa? Belt is not win, jest warunek. Czyli wynika z tego, że ja muszę być winem, ale równocześnie muszę być sobą. Czyli muszę połączyć to jakoś koślawo i chyba to muszę połączyć w taki sposób, że na przykład group is you. Group 2 nie. Ale belt is not you, to nie zmienię się w to. Baba is group, group is you. Może zamienię sobie belt, bo nie ma belt is belt. Baba is group, group is belt, baba is belt. Nie, to nie ma sensu. Ale wydaje mi się, że tu trzeba jakoś połączyć te dwa rozdzielniki, tak jakoś, wiecie, zmieszać to ze sobą, takie zagnieżdżenie zrobić. Group is you. Group is you, belt is you. Zagnieżdżenie. Spróbujmy to zrobić przy pomocy tego. Widocznie pusha nam dali, żebyśmy pokombinowali z beltem. Żeby to belt na przykład wypchnąć gdzieś i potem przy pomocy tego belta wsunąć jakiś wyraz. Gdy my będziemy coś innego robili. Można na przykład tutaj dosunąć. Albo nie, jeszcze lepiej, że można tutaj na przykład stąd dosunąć, a tutaj dać coś. Gdybyśmy tu zrobili, żeby ten group poszedł w tę stronę i wtedy przy wypchnięciu to poleci od razu w tamtą stronę i zrobimy group is belt. Baba, ale nie, ja chcę zrobić na odwrót właśnie. Jeśli to będzie rozwiązanie, to takie trochę niesatysfakcjonujące mnie. Głównie dlatego, że już podobne rzeczy robiłem, tylko nie potrzebowałem do tego tej nowej mechaniki. I to jest takie dla mnie trochę mylące tutaj. Dobra, i zobaczę, tutaj przejdzie sobie belt, group, belt is group, ok, to belta bym musiał tu zostawić, przechodzi, group is you. To ja muszę w tym momencie dalej być, a może zagnieździmy to z grupem, Jezus. A nie, to inaczej działa. Nie mogę zrobić group belt is baba, bo to nie jest ten rozdzielnik. Powaliło mi się. Group 2 is o coś takiego, tylko że czekajcie, przeanalizuję sobie. Chyba group ma być na górze. I wtedy do wina dojdziemy, tak. Jeśli nie ogarniacie, o co chodzi, to zaraz wam wytłumaczę, tylko chcę najpierw zobaczyć, czy nie jestem przypadkiem w błędzie. I lecimy po kolei. Baba is group. I my chcemy zrobić, żeby group is group 2, a potem group 2 is you, ale równocześnie group 2 is win, więc będzie baba is you, baba is win, jeśli to wypchnę. Dokładnie tak to działa. To faktycznie uzasadnia użycie tej nowej mechaniki.
I zobaczymy sobie jedenastkę. Trochę dzisiaj poziomów było, ale nawet te na zewnątrz sekcji są, widzę, łatwiejsze niż w sekcjach. Door is group 2. Group 2 is shut. To jeśli to usunę, jeszcze key is group, też można, że jest open. Door, można to też jakoś pomanewrować tym. Key is push na przykład. Wepchniemy sobie, a tutaj nie mogę pewnie przejść, blokuje mnie. A muszę po wina iść. Trzeba popatrzeć, co z czym się łączy. Czemu nie można zrobić, że group is open i group is shut? Czyli door is open, door is shut. Jeśli tutaj podłączę dwa różne. Okej, faktycznie dostałem się do tego wyrazu. Nie wiem, czemu tutaj mam dostęp, jakbym miał dopisać and coś tam. Ale na razie się tym nie będę sugerować. I teraz musimy wykombinować sekcję z winem. Już door się nie przyda. Key is key. Baba is you. Gdzie jest warunek baba is? Jest tutaj. Wall and door is stop. Można głupoty dopisać na przykład do tego warunku. Wtedy moglibyśmy go anulować. Albo not. Not. A może not group. Coś nie jest w grupie. Jeszcze not mnie zastanawia. Not key is door. Można zamieniać. Key is key, ale door nie jest doorem. A door is door, tutaj jest. To czemu to działa? A, bo dobra, nieważne. To w ogóle zmisowałem z tym warunkiem. Coś mi się pokićkało. A jeśli door is not push na przykład? Ale jest door is not push. No door is push. <laughs> Nie ma sensu. Ej! Czyli przesuwam ściany! Dobrze zrobiłem, not door is push, więc wszystko poza drzwiami można przesunąć. Czyli jednak, <laughs> jednak. Ale przypadkowo wparowałem w ścianę na pełnej i się zdziwiłem. Key is win będzie zwycięstwem. Nic nie przeszkodzi mi. W sumie przeszkodzi, bo key is push. Aha, bo to ten warunek powoduje, że key is push. Mamy kolejny poziomik. Łatwiutkie, łatwiutkie. Lecimy jak burza. Kolejny zarodnik, ale trochę przykro, że taka mechanika wyłącznie na trzy poziomy. Tutaj za to mamy poziom w kształcie nietoperza, 12. poziom. To znaczy te poziomy się tak układają w kształcie takiego nietoperza odwróconego. Clear Vision. Znowu inna mechanika. <laughs> Szkoła latania. <laughs> Seeing. Aha, seeing jest. To znaczy seeing. Baba seeing UFO i nie mogę zobaczyć UFO. Muszę się chować przed nim. Tu jest problem. Keke is push. Mogę kekiem się osłonić, żeby nie widzieć UFO, bo wtedy przegram. A Star też jest defeatem, więc mogę już tutaj zmienić warunek, że Star... Może muszę tego kekę wziąć. Keke is you. O, tutaj nie, to od tej strony nie. Keke is you spróbuję. I wyjdziemy sobie nim. Może udałoby się. Jak będziemy patrzyli na kekę, to nie będziemy sobą. A tak to będziemy się puszować. Dałoby radę to tak zrobić. Nie muszę koniecznie być babą. Seeing, czyli baba, ale musi być baba is push jeszcze. Baba seeing keke is you.
To wtedy niczym nie będę kompletnie. Może nie będziemy tak kombinować? I zrobimy to na tak, powiedzmy, głupiego. Tutaj fajnie jakbym się stał w tym momencie babą. Dałoby się chyba te napisy tak wykręcić, odwrócić, żeby coś takiego zrobić. Keke. Spójrz, mogę tak zrobić. Tylko wtedy tego seeing kompletnie nie wykorzystam. Albo ej, widzę, widzę! Można dopisać baba seeing key, keke i win. Można dopchać tu. I w ten sposób wykorzystamy ten warunek. To będzie 100 razy łatwiejsze niż tam przepychać na drugą stronę babę. Baba see, ale to wtedy nie jest is you. Ups. Z drugiej strony, gdybyśmy najpierw ustawili, że ona widzi tę flagę, nie wiem, czy gwiazda się liczy jako obiekt zasłaniający, ale spójrzmy. Babo, patrz! Patrz na to, patrz na to. Dam ci tam. I teraz baba seeing, jeszcze raz to samo, nie? Baba seeing flag is win. No widzi tę flagę. Aha, okej, musiałem jeszcze wejść w to. <laughs> To nie jest automatyczne zwycięstwo, tylko wszedłem. No dobra, w każdym razie zadziałało. I rozkręciłem się z tymi poziomami, bo jakoś tak jest łatwo i robię to jak błyskawica. Zrobimy sobie jeszcze tutaj. Boom. Fish, fish, ryba się pojawiła. Fish is boom. O, bomby, Bomberman. Egg is boom. Fish is boom and boom. Czyli boom and boom może być zwielokrotnione. Im więcej boomów, tym kratka dochodzi, jedna obręcz wokół. Ale mogę to jeszcze wziąć. To, co wcześniej tutaj wypchnąłem i będzie pumpkin is boom and boom and boom. I to jeszcze większą dziurę zrobiło. Flag is win. Ej, ale tutaj nie ma dziury. Bo to trzeba znowu zrobić chyba. Dopisać do ryby albo fish is coś tam. Bo zabrać sobie to trzeba chyba. To jeszcze raz, nie dopychamy. I weźmiemy sobie tutaj, tu dopchniemy. Można tego flaga dopchać jeszcze tu. A można też zrobić pumpkin is flag. To będzie jeszcze prostsze, jeśli zrobię. Aha, bo nie ma, nie mogę się dostać do tego pumpkina, to nieważne. W takim razie zróbmy egg. Nie musimy dopychać egg. Możemy tutaj zrobić tak samą dużą dziurę. Ojoj, nie miało być takiej małej. Egg is boom and boom and boom. <laughs> I mamy dostęp do flagi. To jest super! New. Boom and boom. Przypomina mi się ta scena w Dniu Świra, kiedy cały czas matka sięga dziecku do paczki chipsów i mówi: ostatni, ostatni. Ja też chcę zrobić jeszcze ostatni poziom. Zastanawiałem się, czy może skrzydło boom, czy może skrzydło seeing, więc pójdę na kompromis, wybiorę 14. Zresztą nawet jeśli to byłby to normalnie następny poziom, to będzie ostatni na dzisiaj. I dostaniemy pewną lekcję. Next to, to jest inna mechanika jeszcze. Next to, flag next to baba is win. Next to, czyli tak obok. Ghost near lamp is hide, czyli będę niewidzialny, ale nie znika. Baba next lamp is hide, czyli ja tutaj znikam. Przechodzę, jestem.
Teraz pojawia się duch, znikamy. I mogę być duchem albo nie. Flag next to Baba is win, ale ja też jestem duchem, więc tym duchem chyba bym musiał wyjść. Bo tak to nie zwyciężę jeszcze. I tam jest jeszcze bog, to chyba te bagna tutaj. Co ja mam w takim razie zrobić? Przepchać sobie Ghost is you tutaj do góry i tyle? Mam wejść sobie ghostem? Jeśli tak, to trochę słabe jak na ostatni, znaczy jeszcze jeden poziom. To może jeszcze <laughs> jeden poziom, bo to był żart, szczerze. 15. Demolition Work. No i widzicie, i znowu wchodzi ten mem. Ostatni, jeszcze ostatni. Banana is push. Boom, boom. Banana is push. Keke is you. I ja muszę wysadzić banana, pewnie tak pomiędzy. I muszę zrobić is push is, znaczy is, dwa isy wykorzystać pewnie. Banana is boom i boom. Tylko muszę dopchać pewnie banana jako ostatnie i wtedy tu i tu wysadzę. Tak mi się wydaje, że jak już widzę, co oni tutaj planują, to może to iść właśnie w tę stronę. Nie działa, czyli musi być boom and boom, żeby raziło, bo to się nie kombuje w ten sposób. Dlaczego tak? Mogę to inaczej zrobić, że na przykład wysadzić sobie tutaj, ale po co mi dwa boomy są wtedy? Boom, boom. Aha, to nie może wysadzić. Czyli są obiekty, których boom nie wysadzi. Typu mury, wall, a może jak jest stopem, to nie może wysadzić. Nie, też nie pasuje. Tutaj też nie może wysadzić. Dlaczego? Nic nie może wysadzić. I co? Dwóch keke? <laughs> To jedyne, co ja mogę spróbować, to może jednak warunek na niszczenie z odległości działa, znaczy na kombowanie tych isów, tylko na przykład nie jestem w stanie muru wysadzić, ale na przykład napis już wysadzę. Możemy zobaczyć w ten sposób. Dlaczego tak? To na jedno działa w końcu, czy nie? Tam mi nie zadziałało. No nie działa. Musi być dwa razy boom, żeby zadziałało. To w takim razie zrobimy sobie wall is banana. <laughs> Będzie mur z bananów. I możemy te wszystkie banany wysadzić, jak tylko chcemy. Flag is win. Tutaj możemy... Spróbujemy to samo zrobić tam. Nie rozumiem trochę, dlaczego tym razem w ogóle nie dało się zniszczyć tak łatwo jednym boomem ściany. Może jak jest na jedną kratkę, to tylko w sobie niszczy, a dopiero dwa boomy niszczą w kształcie obręczy. Właśnie tak mi to trochę wygląda. Zrobimy sobie zaraz jedno boom. Tutaj już nie potrzebujemy tego isa. Pyk! Wszystkie tam wybuchły te banany. No i do flag. A nie! Zobaczcie, że mi wysadziło napisy. Muszę je stamtąd wziąć, bo się zło stanie. I wszystkie się wysadziły i mogę iść do tej flagi. I to by było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Nie będę wchodził tak wyjątkowo do następnego poziomu. Miejmy niespodziankę na początek następnego odcinka. Dziękuję wam bardzo za oglądanie, trzymajcie się i pa pa!